Przyjechała taka paczuszka od Go On Board, więc teraz ją sobie otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. No dobra, to lecimy. Zaczniemy sobie tutaj od tej strony, która druga. O wow! O wow! O wow! To jest z Witcher Legacy, z tej nowej e, planszówki, nad którą pracuje Go On Board. W środku znajdziesz miniaturkę Wiedźmina walczącego z Leszym. Teraz otwórzmy to sobie. Ja się jaram niesamowicie, nie? Już widzę trochę więcej niż wy. Wychodzi. Wygląda to tak. Nie będę jej trzymał w pudełku. Otworzymy ją sobie, żeby zobaczyć, jak wygląda. Jest to Wiedźmin walczący z Leszym. Mega się jaram, mega się jaram, mega dobrze to wygląda. Leszy widać, że ma jakieś ptaki wokół siebie. Że korzeniami też atakuje. Nie no, ekstra, ekstra to wygląda. Ja jestem mega zajawiony, a jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to możecie teraz zaobserwować kampanię na GameFoundzie i wesprzeć ich w rozwoju tego, tego tytułu. Ja na pewno będę wspierał.